Cześć, mój drogi bracie w Chrystusie. Dziś wyruszymy razem w głęboką duchową podróż, odkrywając cudowne znaki, jakie Bóg zostawia w naszym życiu. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak Pan objawia się w twojej codzienności? Czasami jesteśmy tak zajęci, że nie dostrzegamy tych małych błogosławieństw, które On nam daje. Ale nie martw się, bo dziś razem odkryjemy te cenne znaki. To tak, jakbyśmy otwierali skrzynię z niebiańskimi skarbami, gdzie każde odkrycie zbliża nas do serca Ojca. Pomyśl o tym, ile razy przechodziłeś przez trudne chwile i czułeś niewytłumaczalną siłę, która cię podtrzymywała. Albo te przypadki, które wydają się zbyt cudowne, by były tylko zbiegiem okoliczności. To właśnie w takich momentach Bóg szepcze do twojego serca: jestem tutaj, mój synu. Nauczmy się rozpoznawać Jego głos, Jego łagodną dłoń, prowadzącą nasze kroki na tej ziemskiej wędrówce. Wyobraź sobie, że spacerujesz po kwitnącym ogrodzie, gdzie każdy kwiat reprezentuje boski znak w twoim życiu. Czy czujesz tę delikatną bryzę na swojej twarzy? Tak działa Bóg, delikatnie i z miłością, zawsze obecny, nawet gdy tego nie dostrzegamy. Kolorowe płatki są jak błogosławieństwa, które On rozsiewa na naszej drodze, niektóre wyraziste i oczywiste, inne delikatne i subtelne, ale wszystkie równie cenne. Zapach kwiatów jest jak słodka obecność Boga, otaczająca nas Jego bezwarunkową miłością. Podczas gdy spacerujemy po tym ogrodzie życia, uczymy się doceniać każdy kwiat, każdy znak boskiej miłości. Niektóre mogą być wielkimi cudami, które zmieniają nasze życie, inne mogą być małymi gestami dobroci, które rozgrzewają nasze serca. Zacznijmy naszą podróż przez siedem znaków, że Bóg naznaczył twoje życie i kto wie, może na końcu odkryjesz, że żyjesz prawdziwym cudem każdego dnia. Pierwszy znak. Pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś tego uczucia spokoju w środku chaosu? To tak, jakby niewidzialna ręka trzymała twoją i mówiła: nie bój się, jestem tutaj. Apostoł Paweł w swoim liście do Filipian, rozdział czwarty, werset siódmy, mówi o tym cudownym pokoju. A pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, będzie strzegł serc waszych i myśli waszych w Chrystusie Jezusie. Pomyśl o trudnej chwili, którą niedawno przeżyłeś. Pamiętasz, jak udało ci się ją pokonać? Może poczułeś niewytłumaczalną siłę, odwagę, której nie wiedziałeś, że masz. To, mój przyjacielu, jest Bóg działający w twoim życiu, szepczący słowa pocieszenia do twojego serca. To tak, jakby był obok ciebie, trzymając twoją rękę i prowadząc twoje kroki. Drugi znak to radość w obliczu trudności. Czy kiedykolwiek złapałeś się na tym, że się uśmiechasz, mimo że wszystko wydawało się nie tak? To jakby światło świeciło w ciemności, oświetlając twoją drogę.
W Księdze Jakuba, rozdział pierwszy, werset drugi, znajdujemy: Poczytujcie to sobie za najwyższą radość, bracia moi, gdy rozmaite próby przechodzicie. Wydaje się to sprzeczne, prawda? Ale to właśnie wtedy Bóg działa najpotężniej. Przypomnij sobie moment, kiedy stawiłeś czoła wyzwaniu i ku swojemu zaskoczeniu znalazłeś powody do uśmiechu. Może to był gest dobroci od nieznajomego lub słowa otuchy od przyjaciela. Te chwile są jak małe prezenty od Boga, przypominające nam, że jest zawsze z nami, nawet w najciemniejszych godzinach. Trzeci znak to bezwarunkowa miłość, która wylewa się z twojego serca. Czy kiedykolwiek złapałeś się na kochaniu kogoś, kto nie zasługiwał na twoją miłość? Albo przebaczaniu tym, którzy cię skrzywdzili? To miłość Boga działająca przez ciebie. W pierwszym liście Jana, rozdział czwarty, werset siódmy czytamy: Umiłowani, miłujmy się wzajemnie, gdyż miłość jest z Boga, a każdy, kto miłuje, z Boga się narodził i zna Boga. Pomyśl o sytuacji, w której okazałeś miłość komuś, kto może na nią nie zasługiwał. Było to trudne, prawda? Ale później poczułeś wewnętrzny spokój, jakbyś zrobił coś właściwego. To jest miłość Boża płynąca przez ciebie, przekształcająca nie tylko życie drugiej osoby, ale także twoje. To tak, jakby On malował obraz miłości i współczucia, używając ciebie jako swojego pędzla. Czwartym znakiem jest niezachwiana wiara, która rośnie w twoim sercu. Czy kiedykolwiek zaufałeś Bogu, nawet gdy wszystko wydawało się stracone? To tak, jakby wewnętrzny głos mówił: zaufaj, mam dla ciebie plan. W liście do Hebrajczyków, rozdział jedenasty, werset pierwszy, znajdujemy piękną definicję wiary. Wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przeświadczeniem o tym, czego nie widzimy. Przypomnij sobie sytuację, która wydawała się bez wyjścia, ale coś w tobie mówiło, żebyś nadal wierzył. Może to była choroba w rodzinie, utrata pracy lub marzenie, które wydawało się niemożliwe do spełnienia. A potem nagle wszystko zaczęło się układać w sposób, którego nawet nie mogłeś sobie wyobrazić. To, mój przyjacielu, jest wiara w działaniu, to Bóg pracujący za kulisami twojego życia. Piątym znakiem jest siła do przebaczenia. Czy udało ci się kiedyś wybaczyć komuś, kto cię głęboko zranił? To tak, jakby z twoich ramion zniknął ogromny ciężar, prawda? W Ewangelii Mateusza, rozdział szósty, werset czternasty, Jezus uczy nas. Jeśli bowiem odpuścicie ludziom ich przewinienia, i wam odpuści Ojciec wasz niebieski. Przebaczenie jest jednym z największych wyzwań, przed którymi stajemy, ale jest także jednym z największych błogosławieństw.
Pomyśl o sytuacji, w której udało ci się przebaczyć komuś, kto cię skrzywdził. Na początku wydawało się to niemożliwe, prawda? Ale w miarę jak otwierałeś swoje serce, czułeś uwolnienie, jakby niewidzialne łańcuchy zostały zerwane. To jest moc przebaczenia, boski dar, który nas uwalnia i zbliża do Boga. Szóstym znakiem jest wdzięczność, która wypływa z twojego serca. Czy kiedykolwiek dziękowałeś za małe rzeczy w życiu? To tak, jakby twoje oczy otworzyły się na błogosławieństwa, które wcześniej były niezauważalne. W pierwszym liście do Tesaloniczan, rozdział piąty, werset osiemnasty, Paweł nas zachęca. Za wszystko dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. Przypomnij sobie moment, w którym poczułeś głęboką wdzięczność za coś prostego. Uśmiech dziecka, uścisk przyjaciela, ciepło słońca w chłodny poranek. Te chwile wdzięczności są jak małe okna otwierające się na niebo, pozwalające ci dostrzec miłość Boga w każdym detalu twojego życia. Siódmym i ostatnim znakiem jest ciągła przemiana, która zachodzi w twoim życiu. Czy zauważyłeś, jak bardzo zmieniłeś się na przestrzeni kilku lat? Jak twoje wartości i priorytety się zmieniły? To Bóg kształtuje twój charakter, szlifując cię jak cenny diament. W drugiej liście do Koryntian, rozdział trzeci, werset osiemnasty czytamy: My wszyscy z odsłoniętą twarzą, oglądając jak w zwierciadle chwałę Pana, zostajemy przemienieni w ten sam obraz z chwały w chwałę. Pomyśl o tym, jaki byłeś pięć lub dziesięć lat temu. Widzisz różnicę? Może stałeś się bardziej cierpliwy, bardziej współczujący, mądrzejszy. Te zmiany nie dzieją się przypadkiem. Są wynikiem miłosnego działania Boga w twoim życiu, przekształcającego cię dzień po dniu na podobieństwo Chrystusa. Teraz, gdy przeanalizowaliśmy te siedem cudownych znaków, chcę, abyś zrobił przerwę i zastanowił się. Ile z tych znaków dostrzegasz w swoim własnym życiu? Może niektóre są bardziej oczywiste, podczas gdy inne dopiero się rozwijają. Nie martw się, ponieważ każdy z nas jest na swojej unikalnej drodze z Bogiem. Pamiętaj, że Bóg nie działa w naszym życiu w sposób jednolity. On zna każdego z nas intymnie i wie dokładnie, czego potrzebujemy. Jak mówi Psalm sto trzydzieści dziewięć, werset pierwszy, Panie, przenikasz i znasz mnie. On zna twoje lęki, twoje marzenia, twoje słabości i twoje mocne strony. I na podstawie tej głębokiej wiedzy działa w twoim życiu.
Czasami możemy czuć się zagubieni, jakby Bóg był daleko. Ale chcę, żebyś wiedział, że On nigdy nie jest daleko. Jak mówi prorok Izajasz w rozdziale czterdziestym pierwszym, werset dziesiąty. Nie lękaj się, bo jestem z tobą, nie trwóż się, bo ja jestem twoim Bogiem, umacniam cię i wspomagam i podtrzymuję cię swoją prawicą sprawiedliwości. Jakie to pokrzepiające słowa, prawda? Pomyśl o swoim życiu jak o wielkiej układance. Każde doświadczenie, każde wyzwanie, każda radość to kawałek tej układanki. A Bóg, wielki artysta, składa tę arcydzieło z największą troską i miłością. Czasami może się wydawać, że kawałki nie pasują, ale na końcu wszystko nabierze sensu. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że twoje życie jest żywym świadectwem miłości Bożej? Za każdym razem, gdy pokonujesz przeszkodę, za każdym razem, gdy wyciągasz rękę, aby pomóc komuś, za każdym razem, gdy wybierasz miłość zamiast nienawiści, odzwierciedlasz światło Chrystusa dla świata. Jak powiedział Jezus w Ewangelii Mateusza, rozdział piąty, werset szesnasty. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Teraz zamknij na chwilę oczy i wyobraź sobie, że jesteś naczyniem w rękach garncarza. Bóg jest tym zręcznym garncarzem, kształtującym cię z miłością i cierpliwością. Czasami ten proces może być niewygodny. Mogą być chwile, gdy czujesz się przytłoczony, rozciągnięty, a nawet złamany. Ale zaufaj procesowi, bo na końcu staniesz się unikalnym i cennym dziełem sztuki. Pamiętaj, że Bóg nie obiecuje życia bez problemów. W rzeczywistości Jezus ostrzega nas w Jana szesnaście trzydzieści trzy. Na świecie doznacie ucisku, ale miejcie odwagę. Ja zwyciężyłem świat. Wyzwania przyjdą, ale z Bogiem u naszego boku możemy stawić czoła wszystkiemu. To tak, jakbyśmy mieli niewidzialną tarczę chroniącą nas przed strzałami wroga. Czy kiedykolwiek czułeś się jak Dawid stawiający czoła Goliatowi? Mały wobec pozornie niepokonanego giganta. Wiedz, że Bóg jest z tobą, tak jak był z Dawidem. On da ci odwagę i siłę, aby stawić czoła swoim gigantom. Jak mówi Psalm osiemnasty, werset trzydziesty. Z tobą mogę rozbić cały oddział, z moim Bogiem pokonam każdy mur. Teraz porozmawiajmy o mocy modlitwy. Modlitwa jest jak bezpośrednia linia telefoniczna z Bogiem. To przez nią możemy łączyć się ze Stwórcą Wszechświata, dzieląc się naszymi radościami, smutkami, lękami i marzeniami. Jezus nauczył nas znaczenia ciągłej modlitwy. W Łukasza osiemnaście jeden czytamy: Opowiedział im też przypowieść o tym, że powinni zawsze się modlić i nie ustawać. Czy poświęcasz czas na modlitwę? Nie musi to być coś skomplikowanego czy formalnego. Bóg chce usłyszeć twój głos. Chce, abyś otworzył przed Nim swoje serce.
To może być prosta rozmowa, jakbyś rozmawiał z bliskim przyjacielem. Dziel się swoimi myślami, obawami, wdzięcznością. Modlitwa to potężne narzędzie przemiany. Pamiętaj także o znaczeniu wspólnoty wierzących. Nie zostaliśmy stworzeni, aby chodzić samotnie. W Hebrajczyków dziesięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć jesteśmy zachęcani. Troszczmy się o siebie wzajemnie, by pobudzać się do miłości i dobrych uczynków. Nie opuszczajmy wspólnych zebrań, jak to jest w zwyczaju niektórych, lecz dodawajmy sobie otuchy, tym bardziej, im bardziej widzicie, że zbliża się ten dzień. Wspólnota z innymi wierzącymi wzmacnia nas i dodaje odwagi na naszej drodze wiary. Pomyśl o swojej lokalnej parafii jak o duchowej rodzinie. Każdy członek ma ważną rolę do odegrania. Może jesteś powołany, aby zachęcać, nauczać, służyć lub prowadzić. Niezależnie od tego, jaki jest twój dar, używaj go dla chwały Bożej i dla dobra innych. Jak mówi pierwszy Piotra cztery dziesięć, każdy niech usługuje innym tym darem, jaki otrzymał jako dobrzy szafarze rozlicznej łaski Bożej. Teraz chciałbym, abyś zastanowił się nad mocą świadectwa. Twoje życie ze wszystkimi swoimi wzlotami i upadkami jest żywym świadectwem miłości i łaski Boga. Kiedy dzielisz się swoją historią, trudnościami, które pokonałeś oraz tym, jak Bóg pomógł ci je przezwyciężyć, zasiewasz ziarna wiary w sercach innych ludzi. Nigdy nie lekceważ wpływu, jaki może mieć twoje świadectwo. Pamiętaj o słowach Jezusa z Ewangelii Mateusza pięć, czternaście, piętnaście. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też lampy i nie stawia pod korcem, ale na świeczniku i świeci wszystkim, którzy są w domu. Twoje światło, choć może wydawać się małe, ma moc rozświetlać ciemność wokół ciebie. Podczas naszej podróży w wierze ważne jest, aby pamiętać, że duchowy wzrost to proces ciągły. Nie zniechęcaj się, jeśli czasami potkniesz się lub upadniesz. Ważne jest, aby wstać i iść dalej. Jak mówi Księga Przysłów dwadzieścia cztery szesnaście, bo choć sprawiedliwy siedmiokroć upadnie, wstanie, ale bezbożni upadną w nieszczęście. Pomyśl o swoim życiu duchowym jak o maratonie, a nie o biegu na krótkim dystansie. Będą momenty zmęczenia, wątpliwości, a może nawet rozpaczy, ale to właśnie w tych momentach musimy jeszcze mocniej trzymać się obietnic Bożych. Jak mówi Izajasz czterdzieści trzydzieści jeden, lecz ci, którzy ufają Panu, odzyskują siły, wzbijają się w górę na skrzydłach jak orły, biegną bez zmęczenia, bez znużenia idą.
Teraz porozmawiajmy o mocy Słowa Bożego. Biblia to nie tylko starożytna księga, to żywe Słowo Boże, zdolne do przemiany życia. W liście do Hebrajczyków cztery dwanaście czytamy: Bo Słowo Boże jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne osądzić zamiary i myśli serca. Czy poświęcasz czas na czytanie i rozważanie Słowa Bożego? To przez nie możemy lepiej poznać serce Ojca i zrozumieć Jego wolę dla naszego życia. Uczyń z codziennej lektury Biblii swój nawyk. Możesz zacząć od małych fragmentów, na przykład jednego rozdziału dziennie. W miarę jak będziesz zagłębiał się w Słowo, zobaczysz, jak zacznie ono kształtować twoje myśli, postawy i działania. Pamiętaj również o znaczeniu chwały i uwielbienia. Kiedy podnosimy nasze głosy w uwielbieniu dla Boga, dzieje się coś potężnego. To jakby niebo otwierało się, a obecność Boga zstępowała na nas. Psalm dwadzieścia dwa cztery mówi, że Bóg mieszka w chwałach swojego ludu. Czy to nie jest niesamowite, że nasza chwała tworzy przestrzeń dla obecności Boga? Pomyśl o chwili, kiedy czułeś się całkowicie pochłonięty uwielbieniem. Może to było podczas nabożeństwa w kościele albo sam na sam w swoim pokoju. Pamiętasz, jak blisko Boga czułeś się w tym momencie? To jakby wszystkie troski świata zniknęły, pozostawiając tylko ciebie i Boga. Szukaj tych chwil bliskości przez chwałę i uwielbienie. Teraz porozmawiajmy o mocy służby. Jezus nauczył nas, że największy spośród nas powinien być sługą wszystkich. W Ewangelii Marka dziesięć czterdzieści pięć on mówi: bo i Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. Kiedy służymy innym, naśladujemy przykład Chrystusa i okazujemy Jego miłość w praktyczny sposób. Czy doświadczyłeś kiedyś radości z bezinteresownej służby? Może pomagając starszemu sąsiadowi, pracując jako wolontariusz w schronisku, czy po prostu słuchając przyjaciela w trudnych chwilach. Te akty służby nie tylko błogosławią innych, ale także nas zmieniają, sprawiając, że stajemy się bardziej podobni do Chrystusa. Pamiętaj, że Bóg nie wzywa nas do doskonałości, ale do wierności. W pierwszym liście do Koryntian cztery dwa czytamy: A od szafarzy tego się właśnie wymaga, żeby każdy okazał się wierny. Nie martw się o wielkie rzeczy dla Boga. Skup się na wierności w małych rzeczach, a Bóg zatroszczy się o resztę. Podczas naszej podróży w wierze ważne jest, aby pamiętać, że jesteśmy częścią czegoś większego niż my sami. Jesteśmy częścią ciała Chrystusa, globalnej społeczności wierzących zjednoczonych miłością Boga. Jak mówi list do Efezjan cztery, cztery, sześć. Jedno jest ciało i jeden duch, jak też zostaliście powołani do jednej nadziei, która należy do waszego powołania.
Jeden jest Pan, jedna wiara, jeden chrzest, jeden Bóg i Ojciec wszystkich, który jest ponad wszystkimi, przez wszystkich i we wszystkich. Pomyśl, jakie to wspaniałe być częścią tej globalnej rodziny. Masz braci i siostry w Chrystusie na całym świecie, ludzi, których może nigdy nie spotkasz osobiście, ale z którymi dzielisz tę samą wiarę i nadzieję. Czy to nie jest niesamowite? Teraz chcę, abyś zastanowił się nad celem Boga dla swojego życia. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego tu jesteś? Jaka jest twoja rola w wielkim planie Boga? W Księdze Jeremiasza dwadzieścia dziewięć jedenaście Bóg mówi: albowiem ja wiem, jakie myśli mam o was, mówi Pan, myśli o pokoju, a nie o niedoli, by zgotować wam przyszłość i natchnąć nadzieją. Bóg ma cudowny plan dla ciebie, unikalny cel, który tylko ty możesz wypełnić. Może jeszcze nie odkryłeś, jaki to cel. Nie martw się. Nadal szukaj Boga, nadal służ, nadal rośnij w wierze. W miarę jak będziesz kroczył z Bogiem, On będzie objawiał ci swój plan krok po kroku. Jak mówi Księga Przysłów trzy, pięć, sześć. Zaufaj Panu z całego swojego serca i nie polegaj na własnym rozumie. We wszystkich swoich drogach uznawaj Go, a On prostować będzie twoje ścieżki. Pamiętaj, że twoje życie to trwająca historia odkupienia. Nieważne, co zrobiłeś w przeszłości, nieważne, jak daleko oddaliłeś się od Boga, On zawsze czeka z otwartymi ramionami. Jak mówi przypowieść o synu marnotrawnym, Ojciec zawsze jest gotowy nas przyjąć z powrotem, objąć i świętować nasz powrót. Pomyśl o wszystkich chwilach, kiedy czułeś przebaczenie i łaskę Boga w swoim życiu. Pamiętasz to uczucie ulgi, pokoju, nowego początku? To jest moc odkupieńczej miłości Boga. On nie tylko nam przebacza, ale także całkowicie nas odnawia, dając nam nową tożsamość w Chrystusie. Teraz chcę, abyś pomyślał o swoim życiu jako o żywym świadectwie miłości Boga. Każde wyzwanie, które pokonałeś, każde zwycięstwo, które osiągnąłeś, każdy moment słabości, w którym doświadczyłeś Bożej siły, wszystko to jest częścią twojego świadectwa. Nie bój się dzielić swoją historią z innymi. Jak mówi pierwszy list Piotra trzy piętnaście. Lecz w sercach waszych Chrystusa poświęcajcie jako Pana, zawsze będąc gotowi do obrony przed każdym, kto żąda od was uzasadnienia nadziei, która jest w was. W miarę jak zbliżamy się do końca tej refleksji, chcę cię zachęcić, abyś nadal szukał tych znaków miłości Boga w swoim życiu. One tam są, czasem oczywiste, czasem subtelne, ale zawsze obecne. Jak mówi list do Rzymian osiem dwadzieścia osiem, wiemy bowiem, że Bóg współdziała we wszystkim dla dobra tych, którzy Go miłują, którzy są powołani według Jego zamysłu. Pamiętaj, że jesteś kochany, jesteś cenny, jesteś dzieckiem Króla Królów.
Nieważne, co mówi świat, nieważne, jakie są okoliczności, prawda jest taka, że Bóg trzyma cię w swojej dłoni. Jak mówi Izajasz czterdzieści dziewięć szesnaście, oto wyryłem cię na obu dłoniach, twoje mury są ustawicznie przede mną. Teraz zakończmy modlitwą. Zamknij oczy, otwórz serce i połączmy się z naszym Ojcem Niebieskim. Umiłowany Ojcze, dziękujemy za Twoją stałą obecność w naszym życiu. Dziękujemy za znaki Twojej miłości, które widzimy każdego dnia, nawet gdy ich nie dostrzegamy. Pomóż nam mieć oczy, aby widzieć i serca, aby rozumieć Twoją dobroć. Wzmacniaj naszą wiarę, zwiększaj naszą miłość i odnawiaj naszą nadzieję. Obyśmy byli jasnymi światłami w tym świecie, odzwierciedlając Twoją miłość i łaskę wszystkim wokół nas. W imię Jezusa. Amen. Mój drogi bracie, moja droga siostro w Chrystusie, mam nadzieję, że ta refleksja dotknęła Twojego serca i odnowiła Twoją wiarę. Pamiętaj, jesteś kochany, jesteś ważny, jesteś częścią Bożego planu. Kontynuuj szukanie znaków Jego miłości w swoim życiu. Jeśli ten filmik dotknął Twojego serca, proszę, nie wahaj się polubić i udostępnić. Twoje działanie może być narzędziem, którego Bóg użyje, aby dotknąć życia innej osoby, która potrzebuje usłyszeć tę wiadomość. I nie zapomnij sprawdzić innych filmów na końcu ekranu. Mamy więcej inspirujących treści, które czekają na Ciebie. Niech pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże Twojego serca i umysłu w Chrystusie Jezusie. Do zobaczenia wkrótce i niech Bóg nadal obficie błogosławi Twoje życie.